Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware S A, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pierwszy kwartał spółki Creotech Instruments wypadł stosunkowo dobrze. Mamy dziesięć milionów przychodów, to jest wzrost w porównaniu z zeszłym rokiem. Mamy sześć milionów ponad przychodów na sprzedaży, to jest też wzrost w porównaniu z zeszłym rokiem, ale to jeszcze nie jest to, bo spółka w ciągu tego roku cały czas jest w fazie bardzo szybkiego developmentu swoich głównych produktów. No i można powiedzieć, że te główne produkty, czyli satelita eagleEye, platforma satelitarna HyperSat, dopiero będą gotowe do sprzedaży w przyszłym roku. Cieszy w związku z tym wzrost przychodów jako taki, natomiast wiem, że dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty i następne lata to będzie dla spółki zupełny przełom. Spółka jest w tej chwili w fazie kosztowej, rozwija swoje produkty w dwóch domenach. Z jednej strony mamy domenę kosmiczną, gdzie debiut naszego głównego produktu nastąpi w przyszłym roku dopiero. Jest to również związane z pochłanianiem dużych kwot na badanie i rozwój. W związku z tym w tym roku nie ma co mówić o wypracowaniu zysku przez spółkę. Podobnie zresztą w domenie kwantowej, gdzie jesteśmy członkiem wiodących europejskich konsorcjów, konsorcjów związanych z dystrybucją kluczy kwantowych czy z komputerami kwantowymi. Tam również pochłaniamy spore zasoby gotówki, więc dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zakończy się prawdopodobnie na minusie, aczkolwiek od dwa tysiące dwudziestego czwartego sytuacja powinna się poprawiać. dwa tysiące dwudziesty piąty to nasz rok, gdy wyjdziemy na plus. Spółka pozyskała ostatnimi dniami, ostatnimi tygodniami kilka nowych kontraktów. Z jednej strony zostaliśmy po raz kolejny docenieni przez Europejską Agencję Kosmiczną. Jesteśmy największym kontraktorem Europejskiej Agencji Kosmicznej w tej części Europy prawdopodobnie. Z drugiej strony udało nam się pozyskać nowe kontrakty związane z Komisją Europejską. Jesteśmy wiodącym partnerem dla Komisji w obszarze właśnie systemów kwantowych, czy to dystrybucji kluczy kwantowych, czy to budowy komputerów kwantowych. No a w końcu ten kontrakt, na którym my czekaliśmy i zapewne nasi inwestorzy czekali, czyli kontrakt z Agencją Uzbrojenia, gdzie w tym kontrakcie odpowiadamy za stworzenie polskiej konstelacji satelitarnej, jeszcze wciąż na etapie tak zwanym zero A, czyli na etapie bardziej papierowym niż hardware'owym, ale mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości również ten etap przemieni się w etap już produkcji całego systemu.
Projekt EagleEye, czyli satelita obserwacyjny sześćdziesięciokilogramowy rozdzielczości około jednego metra, jest obecnie na etapie testów. W zeszłym miesiącu przechodziliśmy testy w komorach termiczno-próżniowych, gdzie badaliśmy odprowadzenie ciepła z satelity. To się odbyło w Centrum Badań Kosmicznych, a dosłownie kilka dni temu satelita EagleEye wrócił z testów na wytrząsarkach. Te testy były prowadzone w Niemczech, bo tam taka infrastruktura specjalistyczna istnieje i znowu przeszliśmy go, te testy w sposób celujący. Wydaje się, że wszystko jest na właściwej drodze, aby pod koniec tego roku zapakować satelitę EagleEye w pudełko i wysłać do Ameryki, gdzie już dalej będzie firma SpaceX odpowiedzialna za umieszczenie go na orbicie.
Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware S A, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.